Halo, ABC, szukam grupki.
ABC.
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 O, ale szybko znalazł grupkę, ja cię kręcę, nie spodziewałem się, że tak szybko znajdzie grupkę.
Siemano
Siemano widzowie, tutaj BEKON, dzisiaj oceniamy historyjkę pod tytułem Toksyczna bestia podrywa mi chłopaka, zobaczymy, co się będzie działo.
mordeczki.
Cześć.
Witajcie, przystojniaki!
Ej, jak macie na imię? Przedstawcie się.
Ja jestem Asia.
Ja jestem Leon!
Leon, fajne imię.
Do mnie mówcie Bartek.
A ja jestem Suzy.
Ej, chłopaki, po co ten bekon tu jest? Poważni jesteście?
Asia, nie bądź taka niemiła.
Ej.
Dokładnie. Ona też szuka przyjaciół.
Ale ona jest biedna i brzydka. W dodatku śmierdzi.
No, dlaczego wszyscy się śmieją z bekonów?
Jest dobrze, mogę
Jest mi bardzo smutno. A lubicie mnie? Może ja też jestem bekonem. Możecie napisać w komentarzu, czy lubicie bekony, czy nie lubicie. Bo to jest taka odwieczna zagadka na Robloxie. Możecie napisać, jestem bardzo ciekawy.
jej dać parę robuxów i będzie fajnie.
Aha, okej.
Suzy, chcesz jakieś robuxy? Bo chyba jesteś biedna.
Tak, proszę daj mi robuxy.
Bartek daje robuxy Suzy.
Który bekon by nie chciał Robuxów?
O Boże, dziękuję przystojniaku.
<laughs>
Nie ma problemu. Zmień teraz swój awatar na lepszy.
Oki, zaraz wracam. Dziękuję.
A ja dlaczego nie dostałam robuxów? W czym ona jest niby lepsza?
Oczywiście musi się zaczynać zazdrość, nie?
Asia, nie
To jest najgorsze na grupkach.
bądź zazdrosna. Ona jest biedna.
No właśnie, ty masz przecież robuxy.
Suzy wraca do gry.
Wow, Suzy, ale jesteś śliczna.
Wow, ale ma skina ładnego teraz.
Tak, piękny awatar Suzy. Zakochałem się.
Aha, a może zrobimy face reveal?
Ja też. <laughs> Face reveal!
Dobra, ja chcę pierwszy.
To jest najlepsza część na grupce Face Reveal. Ej, ale widzowie, zanim zrobią Face Reveal, to proszę was, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, bo Bekonek ma tak mało subskrypcji, a chciałbym być sławnym youtuberem, także zostawcie lajka, subskrypcję, jeśli mnie lubicie, jeśli lubicie oglądać moje reakcje, a my wracamy do oglądania.
Oki, to ja chcę ostatnia.
Patrzcie, to jestem ja!
Ale przystojniak, chociak, Sigmuś.
A to jestem ja.
Sigmuś. <laughs>
Ty też jesteś śliczny, Bartuś, kraszuję.
O!
Dokładnie, piękny.
Dziękuję, dziewczyny.
Asia, dawaj, teraz ty się pokaż.
Ja mówiłam, że będę ostatnia. Teraz kolejna Suzy.
Dobra, to jestem ja, patrzcie co myślicie.
O Boże, wyglądasz jak prawdziwa modelka Suzy.
Spoko.
Kraszuję.
O, skraszował.
Jesteś taka śliczna, Suzy. Kocham twoje oczy.
Myśli, czemu ona jest taka piękna?
Ej, ona zaraz będzie na maksa zazdrosna, bo nie dość, że dostała robuxy, to jeszcze wszyscy ją komplementują. Ona naprawdę zaraz będzie zazdrosna bardzo.
Asia, coś mówiłaś do mnie. Czy mi się wydawało?
Tak, mówiłam, jesteś brzydka jak szczur podziemny. Ja jestem piękniejsza od ciebie, ty bekoniaro brzydka.
Szczur podziemny. A ona się zachowuje jak szczur kanalizacyjny, bo cały czas ocenia innych, a to jest najgorsze. Nie można nikogo oceniać. Pamiętajcie, każdy jest super, widzowie.
Asia, teraz ty się pokaż i nie wyzywaj Suzy, to złe.
Dobra, ja Pidi idę, siusiu, zaraz będę i wysyłam fotkę. Muszę selfie strzelić. Dlaczego ta bekoniara jest ładniejsza ode mnie? Jakim prawem ja jestem gorsza? Co to ma być? Dobra, muszę znaleźć jakąś fotę na Google, ja na pewno siebie nie pokażę.
Masakra.
Dobra, dobra, o, to będzie idealne.
Co?
Użyję tego zdjęcia.
Nie!
Skibid, wróciłam.
To była Hania z Gen Z, ona naprawdę tego zdjęcia użyje?
Sorki za opóźnienie, ale coś mama chciała. Patrzcie, przystojniaki, to jestem ja.
To przecież jest fake. To nie ona.
To nie jest czasem
Naprawdę, mogła wybrać jakiekolwiek zdjęcie z neta, a ona wybrała akurat zdjęcie Hani z Gen Z, no po prostu nie wierzę w to, nie?
Hania z Gęzie?
Kojarzę tą twarz.
Asia, dlaczego nas okłamujesz? Pokaż prawdziwe zdjęcie.
JJJ.
Asia, bądź z nami szczera albo wylecisz z grupki.
Nie mogę.
Nie bądź oszustką.
Nie martw się, Asia.
Przecież Hanię z Gen Z zna praktycznie każdy, no.
Jak jesteś brzydka, to nie będziemy się śmiać.
Przepraszam was, mordeczki, ale się wstydzę. Boję się, że mnie wyrzucicie, bo jestem
Nie mogę. Ej, a wy znacie Hanię z Gen Z? Napiszcie w komentarzu, czy znacie Gen Z w ogóle, czy oglądacie coś takiego. Napiszcie w komentarzu, jestem bardzo, bardzo ciekawy, czy znacie Gen Z.
brzydka. Niestety. Suzy jest piękniejsza ode mnie.
Dziękuję, Asia, za docenienie. Ale pewnie też jesteś piękna. Pokaż się.
Dobra, to jestem ja, patrzcie.
Wow, jesteś taka cudowna.
To jest fake. Ja w to nie wierzę.
Dokładnie, ale masz słodki pyszczek, piękna.
Ładna.
To musi być fake.
Dziękuję wam, jesteście cudowni. Suzy, przepraszam, że byłam dla ciebie niegrzeczna. Wybacz mi.
O!
Oki, nie ma problemu.
Ej, fajnie, zmieniło się na miłą.
Wybaczam.
No mam nadzieję, że już będzie cały czas miła i że się nie zmieni znowu na gorsze.
Ej, moja bestii chce dołączyć do naszej grupki.
Eluwina mordeczki, co tam?
Siemano kolano Roxy.
Hej, piękna.
Siemanko.
Ale ma
Cześć.
Jak się nazywacie, bo was nie znam.
awatar, wow.
Roxy to jest Bartek, Suzy oraz Asia.
Chcecie zagrać może w Brookhaven ze mną?
Wow, Brookhaven, tak!
Jasne, mogę zagrać.
Moja ulubiona gra!
Ja też mogę.
Zamknijcie się. Pytałam tylko Leona o to, a nie was.
No nie.
Nie mogę teraz Roxy grać.
Serio, czy tutaj właśnie przyszedł znowu kolejny jakiś toksyk?
Mam dużo nauki, zagraj z dziewczynami.
Chyba sobie kpisz. Nie chcę z nimi grać. Nie możesz ze mną w końcu pogadać?
Mogę tutaj z tobą pogadać na grupce. W czym problem?
Aha, okej. Ej, chcecie się może spotkać na żywo ze mną?
Tak, ja chcę.
Ja też mogę.
Boże, nie pytałam was, brzydule, tylko
Ej, moim zdaniem to jest nieodpowiedzialne, bo dopiero co ją poznali, a już się chcą spotykać na żywo. Moim zdaniem to nieodpowiedzialne, bo nie wiadomo, kto gra tak naprawdę na tym koncie, dopóki nie zrobili tam face reveal, ale w sumie face reveal też można oszukać, także widzowie, uważajcie.
Leona i Bartka.
Roxy, ale ty jesteś chamska. Ja bez dziewczyn nigdzie się nie ruszam.
Ja tak samo, dokładnie.
Ej, a gdzie mieszkacie? Powiedzcie proszę.
Ja mieszkam na Śląsku, niedaleko gór.
O, ja też na Śląsku mieszkam.
Ej, ale beka, ja tak samo. XDDD.
Ej, a zgadnijcie, gdzie mieszka BEKON. Zgadnijcie w komentarzu. Napiszcie miasto, które myślicie, że w którym mieszka BEKON, w sensie, że ja, a ja zaserduszkuję te, które będzie prawidłowe, okej? Zróbmy taką zabawę.
Ja mieszkam w Niemczech, więc raczej się nie spotkamy.
Szkoda.
A ty, Suzy, gdzie mieszkasz? Powiedz nam.
Ja też ze Śląska, mordeczki. Spotkajmy się.
Ej, to spotkajmy się jutro w Katowicach pod Spodkiem.
Tak, będzie mega fajnie. To jest super pomysł.
O Boże, ale się jaram, że was chłopcy zobaczę. Przytulaska wam zrobię.
Ja niestety nie mogę iść. Dobra, ja lecę na razie.
Papa słodka.
Aha.
Dobranoc, bestii!
Na razie.
Dobra, ja też lecę, do jutra.
Ja też, papa.
Ej, brzydulo, a ty jutro nie przychodź, nie chcę cię tam.
Aha.
No co za toksyczna dziewczyna, ja w to nie wierzę, naprawdę.
A, bo co mi zrobisz? Czemu nie mogę?
Bo to moi bestii i chcę sama z nimi spędzić czas, bekoniaro.
Możesz sobie pomarzyć. I tak przyjdę, haha, odwal się.
Co za wredny szczur, nie lubię cię. I nie chcę cię znać.
Dobra, ja idę. Na razie nie chce mi się z tobą gadać.
Dzień później.
Cześć Bartuś, miło cię widzieć.
Hej Suzy, ale jesteś piękna, słodka.
Wow, ale piękne miasto.
Dziękuję, Bartuś. A tak w ogóle Asia zamówiła bilet do Polski i przyjedzie do nas. Ma małe opóźnienia, więc będzie godzinę później. Ale fajnie.
Okidoki besty.
Siemano mordeczki, przyszedłem z Roxy.
O, ekstra, oni się wszyscy spotkali w realu.
Cześć Roxy.
Ej, a jesteście ciekawi, jak wygląda Bekon w realu, czyli ja? Napiszcie w komentarzu. Jeśli chcecie, żebym kiedykolwiek zrobił face reveal, to zostawcie suba i lajka. Jak zobaczę, że jest dużo subów i lajków, to zrobię w końcu te face reveal. Ale to musi być tak trochę więcej, bo wiecie, no tak troszeczkę się wstydzę tego face reveal, ale chcę je zrobić. Chcielibyście, żeby je zobaczyć, to napiszcie w komentarzu.
Co tam słychać?
Hej Bartuś, wszystko gitara, ale ty jesteś hot.
Cześć Roxy.
Cześć, czekaj. Ej Bartuś, Leon, mam prośbę. Czy możecie pójść ze mną do łazienki? Boję się iść sama.
Idź z Roxy, przecież ona jest dziewczyną.
Nie chcę z nią iść, ona jest szczurem i jest brzydka. Proszę, chodźcie ze mną, muszę
Strasznie mnie denerwuje to, że ona jest taka toksyczna.
wam coś powiedzieć.
No dobra, pójdę XDDD.
Ja też, Suzy, poczekaj tutaj. Zaraz do ciebie wrócimy.
Dobra, chodźcie, szybko.
Poszli do toalety.
Dobra, wracamy. Wszystko ogarnięte.
To co, idziemy?
Czekajcie, zanim pójdziemy, muszę wam coś jeszcze powiedzieć.
No co takiego?
Okej, co się stało?
No co takiego, XD?
Czy my chcemy serio wracać do Suzy? Nie chcę iść do niej.
A.
Olejmy ją i chodźmy do mnie.
To może ją by olali, a nie tą Suzy. No ja nienawidzę, jak ktoś tak nastawia przeciwko komuś. To jest takie szczurowate zachowanie.
Nie możemy tak zrobić. Jeszcze ma Asia dojechać i musimy na nią poczekać.
Co? Ona przyjeżdża? Jak to? Przecież ona mieszka w Niemczech?
Ale zamówiła bilet i będzie dzisiaj, więc chcę ją zobaczyć.
Wow, ale super, mega fajnie.
Dobra, wracajmy do Suzy, bo pewnie się martwi o nas.
Tak, wracajcie w końcu, no.
No, za długo to wszystko trwa.
No właśnie.
Ja nie mogę, ale wy jesteście nudni.
To ty jesteś nudna.
Wracają do Suzy.
Ej mordeczki, Asia do nas dołączyła.
Ceko, czekajcie.
Roxy, to ty? Co ty tu robisz?
No, spotykam się z przyjaciółmi. Tak jak ty XD.
Wy się kiedyś spotkałyście w realu?
Tak byliśmy najlepszymi bestii, ale już nie jesteśmy.
No nie dziwię się, jak można być totalnie...
No dokładnie, nie lubię
Jak można być bestii z taką dziewczyną toksyczną? Ja się totalnie nie dziwię, że one się poróżniły.
jej za bardzo.
Co się takiego stało?
Długa historia, ale niestety Roxy wybrała popularność zamiast mnie.
Nie, ona kłamie, co za wrednota. Byłaś po prostu nudna i chamska. Temu przestaliśmy się przyjaźnić.
No, jak można tak powiedzieć?
Cool? Roxy?
Ej, to nie było fajne.
No właśnie.
Ko, serio wierzycie jej bardziej niż mi? Znamy się dłużej.
Nie wierzę.
Roxy, nie bądź toksyczna. Może gdzieś pójdziemy.
Nie gadam z tobą, brzydulo, odwal się ode mnie.
Mogłaby zluzować i w końcu by mogli spędzić jakoś fajnie czas, a tak to ona ciągle się woli wyzywać i traci swoją energię na takie pierdoły, no.
Roxy, nie bądź taka chamska.
Dokładnie, mamy cię już dość.
Ale z was lamusy chłopaki XD, idę od was.
O, w końcu ona poszła, miałam już jej dość.
Tak, była męcząca.
Dobra, ja muszę lecieć do domu. Papa mordeczki.
Do zobaczenia na Roblox, Suzy!
Papa słodziaki!
Roblox.
Siemanko bestii. Miło was było wczoraj poznać.
Tak się cieszę.
Tak super było.
Przepraszam was wczoraj za Roxy. Nie wiedziałem, że będzie taka chamska.
No właśnie, wszystko by było miłe i fajne, gdyby nie ta Roxy, która była taka toksyczna.
Jest okej, Leo.
Bartuś, czy możemy pogadać na osobności?
Oczywiście, Suzy, zaraz wracamy.
Okej, czekamy.
Dobra, to więc.
No słucham.
Bartuś, podobasz mi się bardzo. Jesteś taki słodki.
Oha.
Ty też, Suzy, jesteś kochana. Chcesz zostać moją dziewczyną, kochanie.
Tak. Wracajmy do nich, bo pewnie na nas czekają.
Ship! Mamy nową parę!
Dlaczego tak to długo trwało? O czym gadaliście?
Jakby to powiedzieć. Suzy i ja jesteśmy teraz parą i będziemy randkować.
Są razem, no. <laughs>
O Boże, gratulacje, kochani.
Kratki!
Wy też powinniście zostać parą. Pasujecie do siebie.
Ja aktualnie, dobra, w sumie nie wiem.
Co się dzieje, Asia?
Dobra, Leonku, podobasz mi się.
Tak!
Przystojniak jesteś.
Ej, będą dwie pary, to będą mogli robić double date'y. Ej, oni do siebie mega pasują, naprawdę, obaj. Także to będą super dwie pary, oby oni mieli wszyscy razem.
Ty też mi się, Asiuniu, podobasz. Piękna jesteś.
O serio? Chcesz zostać moim chłopakiem? Będziemy randkować.
Tak zostańmy parą, kochana.
Wow! Super!
Ale fajnie, jestem taka szczęśliwa, że jesteście razem.
Gratki, kochani.
Dziękujemy.
Gratulacje!
Dzięki, stary.
Ej, co powiecie na podwójną randkę?
Ej, dosłownie o tym mówiłem przed chwilą, no to jest idealny pomysł, jeszcze w ich przypadku, oni tak do siebie pasują.
Co wy na to XDD?
Oby ten szczur Roxy niczego nie zepsuł, bo ja się boję, że jak ona się dowie, że oni są razem parą, no będzie chciała to zniszczyć. Ale tak mi się wydaje, zobaczymy, co się będzie działo.
Tak! Dawajcie, będzie super!
Tak fajny pomysł.
Jestem na tak.
Spotkajmy się jutro w parku, dawajcie.
Hutro.
Cześć Bartuś misiaczku.
Cześć, kochana.
Ale pięknie.
Poczekajmy na Leona i Asię. Pewnie zaraz przyjdą.
Okej.
5 minut później.
Siemanko, mordeczki.
Przepraszamy za spóźnienie. Pociąg się spóźnił.
Nie ma problemu.
Dawajcie coś zjeść do restauracji.
Dobra, chodźmy.
W restauracji.
Witam w restauracji. W czym mogę pomóc?
Co?
Co? Roxy jest kelnerką w tej restauracji? Ej, to będą dymy, to będą jakieś totalne dymy, coś mi się to wydaje, przecież, no nie, no, zobaczmy, co się będzie działo, ale zobaczcie, Roxy jest kelnerką, no.
O! Roxy, co ty tu robisz? XDDD! Ty jesteś kelnerką? Co jest? Co tu się dzieje XDD?
To ja się pytam. Co wy robicie w tej restauracji?
Nie, to psycholog mi nie uwierzy, nie, psycholog mi nie uwierzy.
Jak co? Mamy podwójną randeczkę. Pani kelnerko, haha.
Serio, ty tutaj pracujesz?
Nie mogę.
Nie wiedziałam, że jesteś kelnerką.
To jest za mocne.
Dobra, co w tym dziwnego? Jesteście chorzy XD.
Dobra, chodźmy do innej restauracji, nie chcę tutaj jeść.
Czekajcie, obsłużę was, nie ma problemu. Co chcecie zjeść?
O.
Mamy fajne
Widzowie, to będzie content teraz.
jedzenie.
To ja wezmę hamburgera i frytki.
Ja chcę rybę i ziemniaki oraz mizerię.
Ja sobie zjem kurczaka i ziemniaki.
O, polski obiad.
Mi zupa wystarczy,
Dziewczyny chcą polski obiad i to się szanuje. A wy wolicie polskie obiady czy jakieś fast foody typu pizza, kebab? Napiszcie w komentarzu. <laughs>
Może jakiś żurek.
Super.
Dobra, idę zlecić zamówienie do kuchni. Siadajcie i proszę czekać na zamówienie.
Okidoki.
Dobra.
Oj, coś czuję, że ona im zrobi, zamiast tego co chcą, to im zrobi jakieś sushi ze szczurów, nie? To mi tak śmierdzi takim tematem, ale zobaczymy.
Najpierw zrobię jedzenie dla mojej ex-bestii, które ukradła mojego Leonka. To będzie słodka zemsta. Dodam jej trochę środku na przeczyszczenie, hahaha, ale będzie beka.
Co?
Jak puści bąka z gruzem, to Leonek będzie mój XDDD.
Nie.
Dobra, teraz czas na obiad dla Suzy.
Patrzcie, co ona robi.
Co by jej dodać do jedzenia? Dobra. Też jej dodam trochę środku na przeczyszczenie XDD.
Nie, to jest za mocne, ona jest jakaś odklejona, przecież ona pójdzie do więzienia za coś takiego.
Ale będą mieli śmierdzącą randkę. To będzie piękne. A teraz zrobimy jedzenie dla chłopaków. Zrobię im to od serca i jak najlepiej potrafię. Mam nadzieję, że Leonek do mnie powróci.
Nie, nie, mój mózg został wyżarty w tym miejscu, w momencie.
Dobra, czas dać jedzenie.
Co im się stanie po tym środku?
Proszę, oto wasze jedzenie.
Dziękuję, Roxy.
Smacznego, kochani!
Ej, dlaczego mam coś zielonego na posiłku? Co to jest?
To taka specjalna przyprawa, aby fajnie smakowało.
Oby tego nie jadła, oby tego nie jadła. No, przecież chyba jej nie zaufa, nie?
Aha, okej, dobra.
Ja mam to samo, jakaś dziwna wydzielina. Nie wiem, czy to jeść.
No mówię wam, że mamy przyprawy indyjskie.
Nie jedz.
Nie ma ich w innych restauracjach.
5 minut później.
Ej, dziwnie się czuję po tym posiłku, coś jest nie tak.
Nie.
Wszystko okej, Asia? Czy coś się
Czemu ona to zjadła? Nie, nie mogę, po prostu nie wierzę.
dzieje?
Niedobrze mi. Chyba muszę iść do lekarza. W głowie mi się kręci.
Nie martw się. Pójdziemy z tobą i ci pomożemy.
Dziękuję, kochani.
Suzy nie zjadła posiłku, więc jej nic nie ma.
O, dobrze, że Suzy chociaż nie zjadła, ale dlaczego ona zjadła zaś ten posiłek? To przecież ona będzie miała problemy. Idą do lekarza. O, jestem ciekawy, co się u tego lekarza będzie działo.
Idą do lekarza.
Asia, idź do lekarza, my czekamy na zewnątrz.
Okej, to idę.
Witaj, Asiu. W czym ci mogę pomóc? Co ci dolega?
Kręci mi się w głowie i mam biegunkę. Coś jest ze mną nie tak.
Okej, to sprawdźmy i pobierzmy krew. Może się czymś zatrułaś?
5 minut później.
Ej, masz zatrucie pokarmowe. Ktoś ci dał środek przeczyszczający do jedzenia. Jadłaś w jakiejś restauracji?
Nie, nie mogę.
To musiało być chyba dzisiaj.
Nie
Przecież oni muszą iść z tym na policję, tak tego nie można zostawić. Przecież otruwanie ludzi w restauracji to jest bardzo poważne przestępstwo.
pamiętam, co dzisiaj jadłam, ale jakąś dziwną wydzielinę miałam w posiłku.
Co? To może nie jest środek przeczyszczający, tylko jakaś trucizna.
O nie, to już w ogóle by była masakra.
Musisz iść szybko na salę operacyjną. Ten środek ma dodatek, że tracisz swoje wspomnienia.
Co?
Jak to?
Muszę zadzwonić
O nie, ona zapomni, że jest w związku i on będzie miał złamane serduszko. To będzie najgorsze na świecie, jak tak się stanie.
do twoich przyjaciół i ich poinformować.
Co się dzieje z moją dziewczyną? Wszystko okej?
Dziewczyną? Przecież ja nie mam chłopaka, kim ty jesteś? XD.
Ja mówiłem.
Twoja dziewczyna została otruta i straciła pamięć.
Czy pani sobie żartuje? To niemożliwe.
Nie wierzę w to.
Powiedziała mi, że jadła jakiś posiłek w restauracji i była tam dziwna wydzielina.
Jak oni mogli pozwolić na to, żeby ona to zjadła, jak widzieli, że coś tam zielonego jest w tym posiłku? Ja tego nie ogarniam. Poza tym, no naprawdę ja nie wiem, co ja mam powiedzieć. To było tak nieodpowiedzialne z ich strony. Jedna źle zrobiła, że im to dodała ta Roxy, a drudzy są głupi, że oni to zjedli. No tyle i na temat, no.
I przez to straciła pamięć. Może ją wkrótce odzyska.
Ej, wiedziałam, że to jedzenie jest jakieś skażone. Pewnie to wina Roxy.
Masakra.
Tak to wina Roxy. Co za wredne babsko, otruła moją dziewczynę.
Spokojnie, jej pamięć wkrótce wróci do normalności. Musicie jej pomóc po prostu.
W sumie to pamiętam Suzy. To moja najlepsza bestii.
Dzięki Bogu. Nie zapomniałaś o mnie, kochana.
Zaopiekujemy się nią. Dziękujemy, pani lekarko.
Nie ma problemu, pomóżcie jej.
Widzę, że ta pani lekarka jest ogarnięta, więc mam nadzieję, że ona im odpowiednio pomoże.
Wyszli od doktora.
Ej, musimy wrócić do restauracji Roxy i pogadać z jej szefem.
No właśnie.
Muszą ją wywalić z tej restauracji. To jest chamstwo.
Trzeba jej zrobić przypał.
Tak, chodźmy.
W restauracji.
Roxy!
Ktoś mnie wołał, w czym pomóc? O, widzę, że wróciliście, kochani. Jedzonko smakowało?
Czy ty dodałaś truciznę do jedzenia Asi? Przyznawaj się.
Ceko, ja nic nie dodałam. Za kogo wy mnie macie? XDDD.
Dałaś mi jakiś dziwny środek do jedzenia. Wiedziałam, że to jakaś trucizna. To nie było normalne jedzenie. Nie powinnam tego jeść.
Koniec tego. Dzwonię do twojego szefa.
No właśnie.
Wywalą cię z tej roboty.
W końcu będzie jakaś odpowiedzialność za swoje czyny.
Nie, proszę, ja nic nie zrobiłam. Ja nic nie dodałam.
Ja nic nie zrobiłam, na pewno.
Wiemy, że to ty.
Na pewno.
Byliśmy u doktora i powiedział, że ktoś jej dał truciznę do jedzenia.
Ona straciła pamięć na jakiś czas. To pewnie twoja sprawka. Jesteś chora psychicznie.
Dosłownie.
Witam, w czym mogę pomóc?
Roxy dodała truciznę do jedzenia naszej
O, jak widzę tego pana, to już czuję, że zaraz będzie miała przypał Roxy.
koleżanki.
Szefie, przysięgam, to nie ja. Oni chcą mi przeszkodzić w pracy.
Ta, na pewno.
Dobrze, mamy kamery na kuchni.
Mhm.
Możemy wszystko sprawdzić i zobaczymy. Zaraz wracam, tylko to wszystko sprawdzę.
Dziękujemy, panie menadżerze.
Nie ma problemu.
Szefie, od kiedy my mamy w ogóle kamery w restauracji? Nic o tym nie wiedziałam.
Kamery mamy od zawsze, Roxy. Nie wiedziałaś o tym?
Aha.
Sprawdzają kamery.
Roxy? Wiemy, że to ty. Mamy dowody. I ty jeszcze chciałaś otruć Suzy? Jesteś nienormalna. Nie wierzę w to, że kiedyś byliśmy najlepszymi bestii.
Roxy, wylatujesz z roboty. Jak mogłaś zrobić coś takiego okropnego? Ty
No właśnie, oprócz tego, że ją wywali z roboty, to powinni ją dać na policję, ona powinna odpowiedzialność jakąś ponieść za to.
szczurze podziemny.
A ale ja...
Wynoś się, dzwonię na policję.
O, mówiłem, mówiłem!
Dziękujemy za pomoc. Jesteście super.
Tak!
Przepraszam za to, nie powinniśmy do tego dopuścić. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze ze zdrowiem.
Dziękuję, jest coraz lepiej.
Super, miłego dnia.
Dobrze, że się jej nic poważnego nie stało, nie?
Dobra, ja muszę iść chyba do domu i odpocząć. Jestem taka zmęczona.
Pójdę z tobą, aby ci się nic nie stało.
O, bardzo fajnie z jej strony.
Sorki, mordo, ale ja cię niestety nie znam. Nie chcę z tobą iść.
Co?
Asia, ja pójdę z tobą i pomogę ci ze wszystkim.
Nie.
Tak, proszę. Może uratujesz moją pamięć bestii. Czuję się coraz lepiej.
Dobra, to ja z Leonem
Oby ona sobie przypomniała, że jest z nim w związku, no bo przecież to był taki ship, szkoda by było tego związku przez tą głupią Roxy, no.
lecę na chatę, na razie. Papa, kochanie, na razie do jutra.
Leon i Bartek gadają.
Mordo, nie martw się. Suzy pewnie pomoże Asi, aby odzyskała pamięć. Nie stresuj się tą sytuacją.
Wiem, ale to chore, że nie pamięta swojego chłopaka. Tak mi smutno.
To takie smutne, naprawdę.
Wszystko będzie dobrze. Przecież pani doktor tak powiedziała.
Dobra, ja lecę na chatę, ziom. Elo.
Spoczko loczko na razie.
W międzyczasie Suzy i Asia.
Tak mi przykro, Asiu. Mam nadzieję, że już nigdy nie pójdziemy tam do restauracji.
No nigdy nie idźcie, a na drugi raz jak widzicie, że macie coś dziwnego w posiłku, to się zastanówcie dwa razy, czy to jeść. Czasami lepiej sobie odpuścić, co nie?
Ej, pamiętam jedną rzecz, ale nie potrafię sobie jej wyobrazić. To takie dziwne uczucie.
Rozumiem. Patrz, to jest Roblox, a tu jest Leon, twój chłopak. Spotykaliśmy się w grupce na Roblox. Pamiętasz to może?
Wiesz co? Nic totalnie takiego nie pamiętam.
No nie, no jak można nie pamiętać?
O żadnej grupce nic nie wiem.
Leon
Przecież pokazała jej nawet screena z gry, pokazała mu jej zdjęcie i ona nic nie pamięta, to naprawdę musiał być jakiś mocny lek.
to twój chłopak, a ja jestem z Bartusiem. Jesteśmy najlepszymi bestii. Patrz na twój czat z Leonem. Pisałaś z nim bardzo długo.
Asia czyta czat.
Serio? Ja mu takie coś pisałam? Co to jest? Ej, chyba pamiętam!
Jest!
Leon to mój chłopak.
Pamięta!
Zaczynam coś jarzyć.
Przypomniała sobie!
Super,
Przypomniała sobie! Ej, może jej się przypomni i będą znowu razem!
tak jest bestii. Pamięć ci wraca.
Nie mogę w to uwierzyć. Zaczyna mi się wszystko układać w głowie.
Dawaj, dzwońmy do chłopaków i powiemy, że wszystko już jest dobrze.
Ale super!
Tak, zróbmy to.
Super widzowie, udało się, przypomniała sobie. Dziękuję wam bardzo za oglądanko widzowie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Wpadajcie na moją piosenkę pod tytułem BEKON oraz wpadajcie na mój kanał jutro, bo codziennie tutaj są odcinki. Subujcie mnie proszę, to zrobię face reveal, pa!